No i ja przygotowałem sobie taką listę pytań, o, o, o co go będę pytał. No i zaczynamy tak, że witam pana profesora i czy pan profesor mógłby nam opowiedzieć o swojej pracy naukowej, o osiągnięciach. A profesor mówi do mnie tak. Tak, żeby państwo zrozumieli, zwrócił się do publiczności, to nie potrafię.
Bardzo miło mi powitać Państwa i naszego gościa. Dzisiaj jest nim doktor habilitowany Sebastian Szybka. Pamiętają już Państwo zapewne, odwiedził nas kiedyś astrofizyk, fizyk relatywista, kosmolog, adiunkt w Instytucie Obserwatorium Astronomiczne. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy pan pamięta, ale obiecał pan nam opowiedzieć o czarnych dziurach. Chciałam się dowiedzieć, co to jest czarna dziura.
Czarna dziura to jest taki fascynujący obiekt, który pojawił się w sposób niezwykły w naszej świadomości. Ja może zacznę przewrotnie od tego, w jaki sposób on się pojawił, bo on wypłynął ze świata matematyki. Odwiedzałem panią jakiś czas temu, to wspomniałem, że badam równania Einsteina. Jednym z takich niezwykłych odkryć było to, że w tych równaniach było zapisane, że powinny istnieć we wszechświecie, jeżeli te równania są prawdziwe, obiekty, których nikt nigdy wcześniej nie widział. To są właśnie czarne dziury. To jest coś, czego nie widać bezpośrednio, stąd słowo czarna, ale widać je bardzo dobrze pośrednio. Więc ja powiedziałem, że to są obiekty, które pojawiły się ze świata matematyki i okazało się, że one rzeczywiście istnieją we wszechświecie. To przez wiele lat nie było pewne. Astronomowie starali się zebrać ewidencję. Ta ewidencja zaczęła się pojawiać tak od lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, a właściwie siedemdziesiątych. To już część osób była przekonana. A obecnie, no to jak pewnie część z Państwa pamięta, dwa lata temu mieliśmy nawet, tak w cudzysłowie, zdjęcie czarnej dziury zrobione. Więc to są obiekty, które tam gdzieś we wszechświecie istnieją. Co jest ich charakterystyczną cechą? Zdefiniowane są przez powierzchnię swoją, a tą powierzchnią jest, to nie jest coś materialnego, tylko to jest taki obszar czasoprzestrzeni, czyli struktury złożonej z czasu i przestrzeni, czyli tego, gdzie my żyjemy i gdzie się rozwija nasze, gdzie się dzieje nasze życie, do którego jak się dostaniemy, to nie możemy wrócić na zewnątrz. Z przyczyn fundamentalnych. Nie możemy wrócić, wydaje się, no jeżeli nie możemy wrócić, że trzyma nas jakaś siła. To jest nie, nie, znaczy pośrednio prawda, ale to nie tak. To jest dokładnie, nie możemy wrócić na zewnątrz czarnej dziury, jeżeli wpadniemy do środka, w ten sam sposób, w jaki nie możemy się cofnąć do dnia wczorajszego. Czarne dziury to są takie miejsca w świecie, gdzie czas wymienia się z przestrzenią. To jest tak, jakby czas zaczynał płynąć w bok, ponieważ przekraczając Powierzchnię czarnej dziury nie możemy się cofnąć. Dokładnie tak samo jak dzisiaj nie możemy się cofnąć do dnia wczorajszego.
Taką małą dygresję zrobię. Proszę pamiętać, o czym pan ma teraz powiedzieć. Tak się zastanawiam, czy, czy ta świadomość i ta wiedza przekłada się na filozoficzne podejście do życia codziennego u pana i u innych fizyków, którzy się zajmują tematyką czarnych dziur.
Tak. To znaczy ogólna teoria względności Einsteina bardzo namieszała w filozofii, można powiedzieć. Właśnie z tego względu, że ona dotyka takich fundamentalnych pojęć, czym jest czas, czym jest przestrzeń, co w czasie i przestrzeni jest możliwe, a co nie jest możliwe. Więc czarne dziury są interesujące nie, nie, nie tylko z takich względów, że to jest jakiś nowy rodzaj, w cudzysłowie, gwiazdy, one też zamrożonymi gwiazdami kiedyś były nazwane, ale z tego względu, że dotykają fundamentalnych pojęć, które nas dotyczą. Czyli my się interesujemy, no, wiele ludzi chciałoby się cofnąć do dnia wczorajszego, żeby coś zmienić, żeby stać się młodszym. Pytanie jest, czy to jest niemożliwe. Do czasów Newtona to było w ogóle nie do pomyślenia. W teorii Einsteina takie zamknięte krzywe czasowe istnieją i odrzucamy je, znaczy one, to jest niemożliwe, ale odrzucamy to na mocy innych argumentów. Czyli nie, nie jest aż tak niemożliwe, jak to było niemożliwe w teorii Newtona.
Trochę mniej niemożliwe, tak?
Trochę mniej niemożliwe, niemniej wydaje się, że niemożliwe.
<laughs> Ale wszystko przed nami, a zwłaszcza przed panem i takimi osobami.
Tak, ale na przykład, jeżeli to Państwa zaciekawi, można podróżować w czasie. To jest możliwe zgodnie z, z fizyką, tylko że w przód. Podróżujemy teraz w przód, na przykład.
Był pan już taki?
Cały czas podróżujemy.
Rozumiem.
Jak zaczynaliśmy rozmowę naszą, to w czasie byliśmy troszeczkę wstecz. Ale to, co ciekawe, to można podróżować w przód z różnymi prędkościami. Czyli można byłoby tak zrobić i to jest całkowicie zgodne z fizyką, że spotykamy się za lat kilka na przykład i ja na przykład jestem starszy o, nie wiem, o, o dziesięć lat, a pani jest starsza o rok tylko.
To bardzo proszę, możemy tak zrobić?
To wymaga funduszy finansowych, odpowiedniej rakiety, powiedzmy, której jeszcze nie ma, ale za jakiś czas może będzie.
To ja chętnie. Chętnie się piszę na ten bilet, proszę o mnie pamiętać. A jakie pytania zadają panu odnośnie do czarnych dziur studenci?
To znaczy studenci, jak zapoznają się z pojęciem czarnych dziur na wykładach naszych, to oni już są osłuchani troszeczkę z tymi czarnymi dziurami wcześniej.
To nie znaczy, że nie mają pytań.
Mają pytania, to są już może pytania bardziej techniczne. Natomiast takie, czasami też prowadzimy różne popularne wykłady. Pytania, jakie zadają ludzie, powiedzmy, którzy nie mają tego pierwszego obycia Z czarnymi dziurami, którzy nie do końca może wiedzą, co to jest, no to na przykład, czy czarne dziury są gęste. Dlaczego? No, czarne dziury powstają w ten sposób, że na przykład umierająca gwiazda, gwiazda wybucha, po tym wybuchu część gwiazdy się zapada do środka. I olbrzymia ilość materii kondensuje się do małej, do małego obszaru, do niesamowicie małego obszaru. I no to oczywiście to daje w domyśle naturalne pytanie, no to ona tam jest, ta materia upchnięta gdzieś, gdzieś mocno. I okazuje się, że czarne dziury nie mają gęstości, mają gęstość zero. Co się dzieje dokładnie z tą materią, to my nie wiemy, bo nasza teoria się załamuje jeszcze nawet nie pod horyzontem czarnej dziury, ale tam głębiej w środku. Nasze teorie nie pozwalają przewidzieć, co tam się dzieje. Nie możemy tego sprawdzić, bo trzeba byłoby wpaść do czarnej dziury i nie da się już nie nawrócić, więc tylko raz można byłoby sprawdzić.
No wtedy już by pan nam nie powiedział, co tam było.
No ale taki film był, gdzie ekspedycja naukowa, tam chyba szalony naukowiec kieruje statek kosmiczny, żeby się dowiedzieć właśnie. Co jest do końca w środku, nie wiemy. Natomiast czarne dziury nie mają gęstości, chociaż pochłonęły olbrzymią ilość materii.
A ma pan czasami takie wrażenie, że jak pan zaczyna roz- rozmowę na tematy znane panu, prawda, z którymi się pan naukowo zajmuje, to te mm, rzeczy są kompletnie niezrozumiałe przez odbiorców?
Tak się zdarza często, ale to nawet bardziej chodzi o to, na przykład dlaczego my to robimy, tak? No część osób często zadaje pytania takie, jakie są praktyczne korzyści z tego. No my tam się zajmujemy, jakieś pieniądze z budżetu państwa na, na, na pewno do nas przepływają, ale co praktycznego z tego wynika? No i oczywiście można się bronić, że wynikają z fizyki jakieś takiej teoretycznej, praktyczne rzeczy, bo po pewnym czasie na przykład, nie wiem, no tak samo było z elektrycznością, tak? Co praktycznego wynika z elektryczności. Dawno temu to nie, nie było jasne i w ogóle no dzisiaj nie możemy się bez tego obyć. Ale to jest perspektywa bardzo odległa w czasie. Natomiast no, ludzie nie zajmują się fizyką teoretyczną, żeby mieć praktyczne korzyści. To zupełnie nie o to chodzi. To chodzi o ciekawość, o próbę zrozumienia tego, gdzie my jesteśmy, czym jest czas, czym jest przestrzeń.
Ale też postęp, prawda, i rozwój.
Postęp i rozwój, ale ja myślę, że głównie motywuje tutaj ciekawość, żeby zrozumieć, jak działa świat.
I to przyświecało wszystkim pracownikom Obserwatorium Astronomicznego?
Miejmy nadzieję. <laughs> W każdej dziedzinie życia to wchodzą różne inne aspekty, tak? To jest też taka, nie wiem, rywalizacja może. Ja mówię tutaj o tej takiej fizyce, która jest powiedzmy odległa od zastosowań dnia codziennego. Tak to jest w kosmologii też. Tam czasami nas pytają, jakie patenty są związane z kosmologią, opatentowaliśmy. Przy grantach, no to nie opatentowaliśmy nic, bo no trudno o zastosowania bezpośrednie, jeżeli badamy wszechświat w skali największej.
Czy pan należy do tych naukowców, którzy zajmują się naukowo czarnymi dziurami, czyli jest pan jednym z nielicznych, którzy mają zgłębioną maksymalnie na miarę możliwości tę wiedzę o czarnych dziurach?
Ja prowadzę jedyny wykład taki o czarnych dziurach na Uniwersytecie Jagiellońskim. To akurat ja jestem wykładowcą, więc jestem odpowiednią osobą. Jak ktoś jest relatywistą, to zajmuje się, tak, zajmuje się, może się zajmować kosmologią, może się zajmować falami grawitacyjnymi, może zajmować się czarnymi dziurami. No i te czarne dziury mają różne aspekty. Można się zajmować jednoznacznością czarnych dziur, czy istnieje jeden typ czarnych dziur, czy istnieje ich wiele typów. Można się zajmować, tutaj mamy mocną grupę w Krakowie, tym, czy w jaki sposób czarne dziury połykają materię, to co jest dookoła. To jest też ciekawe bardzo zagadnienie, bo dzięki temu je widzimy. One są same z siebie czarne, jednak je widzimy dzięki temu, że bardzo dużo energii wydziela się, jeżeli coś spada na czarną dziurę. Wtedy to
A czy, czy jest jakieś ogólnopolskie stowarzyszenie specjalistów, naukowców od czarnych dziur?
jest Polskie Towarzystwo Relatywistyczne i to jest Stowarzyszenie Fizyków Relatywistów.
I w tym zawierają się czarne dziury.
W tym się zawierają czarne dziury, tam są, mamy ekspertów od fal grawitacyjnych, kosmologów, to są te takie główne. No i są też ludzie, którzy zajmują się próbami rozszerzenia tej teorii, czyli żeby dowiedzieć się na przykład, co jest w środku czarnej dziury, tak na gruncie matematycznym na razie, tak.
No ja dziękuję w imieniu słuchaczy i widzów, że pan nam przybliżył czarne dziury.
Dziękuję za zaproszenie.
Czuję się ważniejsza od tej chwili, naprawdę. <laughs> Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Doktor habilitowany Sebastian Szybka, astrofizyk, fizyk relatywista, kosmolog, specjalista od czarnych dziur, czego nam przed chwilą dał dowody.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za dzisiaj i proszę jeszcze.
Dziękuję.
Dziękuję.